Moi drodzy, witam Was serdecznie. Październik miesiącem nagrań, wywiadów i prelekcji różnego rodzaju, ponieważ dziesiątego listopada widzimy się na naszym wydarzeniu. To jest Maraton wiwn. Gościem moim dzisiaj w studiu jest Patryk Sołtysiak, przedstawiciel Flip na pierwotnym, F N P. Jak widzicie, tutaj jest Patryk z Maciejem Wellmanem po mojej prawej stronie, chociaż jak się patrzy na wprost, no to po lewej, to w zależności jak się tam spojrzycie. Obok Karola Fronia, obok Bruskich, obok Grabowskiego. Słuchajcie, sami fajni ludzie. Wczoraj rozmawiałem w grupie mastermindowej naszej społeczności warsztatów inwestowania w nieruchomości i zastanawialiśmy się, jak najlepiej i najszybciej pozyskać inwestora. No i powiem wam, że to jest niesamowite. Jeżeli bilet na taką konferencję kosztuje pięć sześć stówek, przyjeżdżasz, masz tysiąc osób i moi drodzy, to jest najlepszy moment, gdzie możesz poznać ludzi, którzy mogą z sobą współpracować. Oczywiście warto byłoby zrobić jednego, dwa flipy, pochwalić się tym, ale dziewiątego, dziesiątego listopada to jest termin, który musisz rezerwować. Ja dłużej nie przedłużam, bo jeżeli byłeś na tej konferencji, to dokładnie wiesz, z czym się to wiąże. Między osiemset a tysiąc osób w jednym miejscu. Pierwszego dnia, dziewiątego mamy networking, dziesiątego mamy konferencję i masa dobrych biznesów, więc polecam. Na scenie wystąpi pewnie Maciej jako przedstawiciel F N P, natomiast ja mam dzisiaj Patryka w studio. Patryk wtedy rozdwaja się, bo leci na inne swoje wydarzenie, ale może nie będziemy reklamować i, i to tyle wystarczy. Pa-, Patryk, ponieważ nie będziecie na scenie, to opowiadaj, co tam słychać na rynku pierwotnym dzisiaj, gdzie działacie, co robicie, dawaj dwa słowa wprowadzenia. Poprowadzimy sobie spotkanie trzydziestominutowe, tak żeby dwa słowa przybliżyć, co się dzieje, co jest, co słychać, czy warto, nie warto, co robić, czego nie robić.
No, witam serdecznie, dziękuję Wojtek za zaproszenie, że możemy sobie porozmawiać. Jesteśmy właśnie po takiej dłuższej analizie rynku warszawskiego, jeśli chodzi o rynek pierwotny. Tam prowadziliśmy zakupy grupowe pod nasze wydarzenie, pod nasze warsztaty, które odbyły się we wrześniu. Sporo spotkań w tym czasie i powiem szczerze, myślałem, że będzie dużo łatwiej. Myślałem, że będzie dużo łatwiej pod kątem obecnej sytuacji w dobie wysokich stóp procentowych i gorszej sprzedaży deweloperów. Jednak deweloperzy cały czas gdzieś tam w większości przypadków stoją murem, jeśli chodzi o swoje warunki i nie są zbyt skłonni do rozmów. Jest łatwiej niż było, niż miało to miejsce w ostatnim przypadku, ale nie tak łatwo, jak mi się wydawało. Także cały czas deweloperzy bronią swojego stanowiska, bronią swoich cen I, i gdzieś tam widzą perspektywy raczej, może nie optymistycznie, ale tak realistycznie rzecz biorąc, że na pewno ceny nie spadną, gdzieś tam sobie utrzymują tą podaż, którą mają i spokojnie sobie tą sprzedaż prowadzą, póki co. Są oczywiście deweloperzy, którzy są skłonni do rozmów, tak?
No dobrze, to takim, takim słowem dosłownie doświadczonego przedsiębiorcy, Patryk, no to jak to te ceny będą spadać, nie będą spadać? Według ciebie jak to jest?
Uważam, że w niektórych segmentach jest to możliwe, jeśli chodzi o metraże. Jeżeli będziemy tak długo żyli w dobie wysokich stóp procentowych, nic się na rynku lokalnie nie zmieni, jeśli chodzi o płynność, no to gdzieś tam jakieś akcje deweloperzy będą robili. Problem jest taki, że sprzedaż nastąpiła w, w, z pokłosiem jakby końca zeszłego roku, jeśli chodzi o B K dwa procent, program rządowy, oraz początek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy inauguracja nowych projektów, nowych inwestycji na nowych etapach, ceny były, są już dość wysokie, można powiedzieć, i w niektórych przypadkach, no moim zdaniem są przeszacowane, jeśli chodzi o rynek, więc trzeba, yy, trzeba dobierać takie oferty, które już ofertowo są niskie i od nich yy, negocjować. I to, i na tym się skupiamy w tym momencie. Szukamy raczej małych lokali, yy, chyba że segment pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów wygląda bardzo atrakcyjnie i zbliża się, jeśli chodzi o cenę całkowitą, do, do takich mieszkań właśnie czterdziestopięcio-czterdziestoośmiometrowych, wtedy też się temu przyglądamy.
Okej. No dobrze, ale to jakby tutaj podcho-, dochodzimy do jednego, a mianowicie liczy się ruch. Problem jest taki, że ruchu nie ma. Ruchu nie ma, jak wspomniałeś, bo są wysokie stopy procentowe i jeżeli coś rząd z tym zrobi, no to będzie ok-, będzie w porządku. Ale to pewnie jakby czytasz, śledzisz, analizujesz, rozmawiasz, no to co? Obniżą stopy procentowe w wakacje dwa tysiące dwudziestego piątego, zrobią to wcześniej, później, jak ty to widzisz?
Myślę, że zrobią to wcześniej. Myślę, że zrobią to wcześniej. Liczę na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego, dlatego że już wszystkie e, większe banki e, na świecie e, zrobiły ten ruch. Polska dalej stoi też e, murem, jeśli chodzi o nasz Narodowy Bank Polski. No i czekamy, prawda?
Jak skomentujesz, że Holandia obniżyła stopy procentowe, że Fed obniżył stopę procentową? Co to może oznaczać? To zapowiada lepsze czasy, gorsze, czy jak ty to widzisz?
No tutaj kwestia była tak naprawdę analizy, jeśli chodzi o inflację, tak? W jakim stopniu ta inflacja może zagrażać gospodarce. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to odczyt mieliśmy wyższy niż, o, nie, przepraszam, niższy niż oczekiwany, także myślę, że Stany się spóźniły, powinny zrobić to w ogóle wcześniej, bo teraz obniżyły o zero przecinek pięć. Wydaje mi się, że tutaj ta, ta obniżka, dwukrotna obniżka jakby, jeśli chodzi o te punkty, bo, bo minimalny oczekiwany był zero przecinek dwadzieścia pięć punktów bazowych, obniżyli o pół, czyli dwukrotnie więcej. Zdaje się, że powinni zrobić to wcześniej i tym błędem właśnie gdzieś tam nauczyli się i obniżyli po prostu wyżej. I, i, i powinni to zrobić wcześniej. Tak samo uważam, że Polska też już powinna przystąpić powoli do, do obniżki stóp procentowych.
No dobrze, to jest jakby jeden wskaźnik, ale tam wiadomo, że Glapiński na razie trzyma rękę, to jest pozostałość po poprzedniej władzy, nie na rękę im działać, bo wiemy, że gdyby doszło do obniżek stóp procentowych, to mamy rozruszanie gospodarki, zaczyna się dziać ludziom lepiej, mogą sobie pozwolić na więcej, obniżają stopy procentowe, obniżane są kredyty, ludzie mają więcej na wydatki, mogą podróżować, mogą sobie kupować gadżety, teraz jest to zamrożone, jest gorzej, słabiej, no to jakby Glapińskiemu może zależeć na tym, no i nie wiadomo, czy w tym kierunku pójdziemy i czy, i, i czy się da. No bo tak, jak ja mam w tej chwili dziewięćdziesiąt trzy mieszkania i patrzę na rynek, to wszystko stoi. Co prawda, jak według ciebie był wrzesień, powiedz mi, w porównaniu do poprzednich trzech miesięcy, według ciebie coś drgnęło czy nie?
Z, z końcem sierpnia bardziej, druga połowa sierpnia było, było poruszenie, jakby ludzie już, miałem wrażenie, że skończyli wakacje i zaczęli rozglądać się za zakupami. Trochę pod rok akademicki, trochę pod informację o kredycie wydłużającym się programie rządowym, już niektórzy nie chcieli czekać, ruszyli na zakupy. Natomiast zdecydowana większość osób to są cały czas osoby takie oglądające, niedecyzyjne. Więc pojawiają się prezentacje, ale cały czas nie ma decyzji. Mam wrażenie, że gdzieś tam osoby czekają na, na, na obniżki lub jakieś ruchy ze strony osób sprzedających. Natomiast uważam jeszcze, że dlaczego stopy nie są obniżane w Polsce? No mamy bardzo dobre parametry, jeśli chodzi o naszą gospodarkę, cały czas się rozwijamy. Jakby Polska, można powiedzieć, w tym czasie, który teraz miał miejsce, wyszła z obronną ręką, jeśli chodzi o rynek nieruchomości. Więc tutaj Narodowy Bank Polski chce maksymalnie czekać ze względu na całkowite stłumienie inflacji, prawda? Mamy wysokie ceny energii, więc gdzieś tam w mojej ocenie myślę, że jeżeli te odczyty energetyczne będą lepsze, jeśli chodzi o koszty, no to, to, to będzie ten ruch.
No dobrze, a co z programem, który miał wejść? Wchodzi, nie wchodzi? Jakie ty masz informacje?
Na ten moment kojarzę, że ma, mamy ruszyć z, ze styczniem, natomiast nie, nie stawiamy na to, nie skupiamy się w tym momencie na gdzieś tam tych szumach medialnych, jeśli chodzi o program rządowy.
No ale to nie uważasz, że to przez to jeszcze wszystko stoi, bo jakby ludzie wiedzieli, kogo będzie dotyczył właściwie ten program, no to tych, których by nie dotyczył, no to by ruszyli na zakupy, a tak to stoją, czekają, bo myślą, że może dostaną coś od, od państwa, nie?
No to jest taka manipulacja i można, mam wrażenie ciągnięcie sznura ze strony, ze strony rządzących, ze strony osób, które wspierają jakby program i gospodarkę i strony, które gdzieś tam są po stronie tych tych, tego społeczeństwa, które nie może sobie pozwolić na zakup mieszkań. Więc tutaj tak naprawdę nie chcę w tym uczestniczyć, robię swoje. Jak wejdzie, to fajnie, jak nie wejdzie, to też fajnie. Robimy swoje, czekamy. Jedynie co to czekamy na obniżki stóp procentowych, bo faktycznie są wysoko.
Jak według Ciebie wygląda dzisiaj stan gospodarki Polski, jako przedsiębiorcy, jako osoby, która siedzi w nieruchomościach, no bo jakby różne tu informacje są podawane, czy mamy ten kryzys, czy nie mamy. Ja tutaj lubię zawsze podpierać się tym naszym wskaźnikiem stopy bezrobocia, który jest jednym z najniższych w Unii Europejskiej. No i jak widzimy od marca to <laughs> nawet spadł oficjalnie z pięciu przecinek trzy do pięciu. Ja, mówi się o masowych zwolnieniach, na razie te, jakby nie widać, żeby to miało wielki wpływ na, na, na wzrost tego wskaźnika. Jak ty byś skomentował dzisiaj tą stopę bezrobocia?
Ogólnie jeśli chodzi o zakupy, o, o wydatki ze strony też przedsiębiorców, no to widać, że to stanęło. Gdzieś tam jeśli chodzi o transport, rozmawiam z klientami. W większości przypadków jednak informacje zwrotne otrzymuję raczej negatywne, prawda, jeśli chodzi o biznes, o to, co się kręci. Większość osób czeka z jakimikolwiek wydatkami czy tam rozwojem swoich działalności, raczej chcą utrzymać to, co mają. Nie ma tragedii, ale nie jest, nie jest to stan, który miał miejsce chociażby rok czy półtora roku temu. Tak? Natomiast jeśli chodzi o całą Polskę i całokształt, biorąc pod uwagę Europę czy w ogóle cały świat, no to wyglądamy dobrze pod tym kątem. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo w naszym kraju, też formę życia, jak się żyje w Polsce, rozmawiam z osobami z zagranicy, często gdzieś tam się spotykam, czy ja jeżdżąc na wakacje cały czas słyszę pozytywne informacje na temat naszego narodu. Dużo osób też podejmuje decyzję o przeprowadzce w ogóle do Polski z krajów zachodnich, z krajów północnych. To informacje też otrzymuję od otrzymujemy od deweloperów. Coraz więcej osób z zagranicy po prostu kupuje o nas, u nas mieszkania, pomimo wojny, która ma miejsce za wschodnią granicą. Myślę, że tutaj ten napływ imigrantów do strony Polski też ma no, swoje pozytywne odzwierciedlenie w naszej gospodarce.
W tej chwili udało mi się znaleźć ten artykuł, że środki z tego kredytu na start przesunięto dla powodzian w kwocie pięciuset milionów złotych, chociaż jak sobie przeczytamy, to tutaj ostatni akapit i właściwie ten przedostatni, tym niemniej na przyszły rok w ramach rezerwy mamy zagwarantowane te środki, możemy ten program w każdej chwili uruchomić, zarówno środki na budownictwo społeczne, kredyt na start i budownictwo własnościowe, ale nadal jest, jak widać, temat wstrzymywany, chociaż środki są. Czy ty myślisz, że ten kredyt mógłby pomóc na rynku nieruchomości i w jaki sposób?
No jednym pomoże, drugim zaszkodzi, prawda? Bo faktycznie może znowu być pewna stymulacja, jeśli chodzi o wzrost cen. Szczerze mówiąc, wolałbym, żeby, żeby tego kredytu nie było, żebyśmy wreszcie się określili jako rynek, żeby uczestnicy sami określili swoją pozycję na rynku, uczestnicy rynku, żebyśmy mogli po prostu gdzieś tam stabilnie ten rynek dalej budować, tak? Jako uczestnicy. Raczej myślę, że warto by było skupić się faktycznie na tym, żeby pomóc osobom na południu, no bo tam to się tragedia wydarzyła i myślę, że siły rządowe powinny w tym kierunku raczej pójść.
No tak, to jest bardzo istotne, żeby tym osobom teraz pomagać. Ja przynajmniej mam nadzieję, że to państwo już jakby o to zadba. No niemniej jednak mimo wszystko, pomimo tych wszystkich wydarzeń, które są, to, no to cały czas mamy takie tematy zastępcze, bo gdyby nie te wydarzenia, które są na świecie, czyli oczywiście wojna, powódź, różnego rodzaju kataklizmy, no i teraz mamy wypadki, bo to jak wchodzisz na portale informacyjne, no to co chwila coś przykuwa twoje oko, a, a te tematy są zbywane i od, odkładane w czasie, chociaż chyba nie powinny być, bo jakby um, nowa ekipa rządząca została wybrana, mieli realizować program, a jak widać ten program jest słabo realizowany, co trudno powiedzieć, jaki będzie miało wpływ na naszą gospodarkę. No i teraz pytanie jest takie, czy znowu to w jakiś sposób może pomóc, czy może zaszkodzić? No reasumując, Patryk, jakbyś miał podsumować to, co się będzie działo w najbliższym półroczu, to co byś obstawiał? No bo zachęcasz inwestorów do inwestowania w nieruchomości, do kupowania, do nabywania, czy to pod wynajem, czy to pod dalszego flipa, ale pytanie, kiedy będzie ruch? No bo to jest zasadnicze pytanie, bo ten ruch może sprawić, że inwestor się ucieszy, bo mieszkanie zejdzie, odblokuje środki, może zainwestować w coś nowego, no i skasuje zysk.
Ruch jest mniejszy, on pojawia się w, w segmencie jakby, jeśli chodzi o klientów gotówkowych, stricte kupujących po prostu tutaj dzisiaj ze względu na swoje potrzeby, bo albo mają nadmiar gotówki, bo niektórzy cały czas jakby siedzą w nadmiarze, zebrali swoje żniwa i, i cały czas kupują, korzystają z, z obecnej sytuacji, z warunków, chodzą, oglądają mieszkania, negocjują i nabywają, są tacy. Natomiast no, większość czeka. Ja moim zdaniem powinien, podstawowy ruch, no to powinny być obniżone stopy procentowe. My teraz rezerwujemy mieszkania, ale rezerwujemy albo mieszkania, które są mocno rabatowane przez deweloperów, jeśli chodzi o te dostępne dzisiaj, to są małe mieszkania głównie, raczej do pięćdziesięciu metrów, może też do sześćdziesięciu, w zależności od tego, jakie po prostu otrzymamy warunki, czy to są mieszkania trzy czy czteropokojowe. Natomiast Dwa razy się zastanawiamy bardziej. Dostajemy oferty od deweloperów na, na maila też, nie ukrywam. Więcej tego jest, więcej deweloperzy do nas dzwonią dzisiaj niż rok temu. Także widzę potrzebę sprzedaży i upłynnienia produktu. Także my się skupiamy na optymalnie najlepszych warunkach do wejścia, czyli systemy dziesięć dziewięćdziesiąt, małe lokale, jeszcze zrabatowane najlepiej, dużo poniżej wartości rynkowej, poniżej ceny średniej, która ma miejsce w danej lokalizacji, jeśli chodzi o dzielnice większych miast w Polsce. No i takie produkty wybieramy, tak? Czyli korzystamy z tej dźwigni dziesięć dziewięćdziesiąt, wiemy, że małe lokale dzisiaj też nie są dostępne na rynku, nie są gotowe, raczej to, to są większe segmenty, czyli te, które kupuje klient kredytowy, a go dzisiaj nie ma, więc ten produkt leży na rynku, jest dostępny, jest gotowy, więc skupiamy się, nasza strategia obejmuje lokale maksymalnie do powiedzmy dwupokojowe do czterdziestu pięciu metrów, gdzie możemy je podzielić na dwa małe mieszkania w celu jakby zainwestowania w takie mieszkanie na wynajem, bo te dostaje bardzo dobre parametry, jeśli chodzi o stopy zwrotu z najmu, więc ta, wiemy, że aktywnie dzisiaj klienci od nas taki produkt też kupują, no i na tym się skupiamy.
Okej, bo w-, ty też w swoim prywatnym portfelu miałeś takie mieszkania powyżej setki, a jak z nimi, jak jest ruch u nich na takich metrażach?
Te, które miałem w swoim portfelu, sprzedałem, te ciekawsze, które nawet transakcje miałem ostatnio w zeszłym tygodniu, w, w piątek. Mieszkanie miało dziewięćdziesiąt siedem metrów, trzydzieści ponad metrów tarasu. Ja tam miałem mieszkanie zadatkowane na dziesięciu procentach, jest, byłem w stanie deweloperskim, także tego typu mieszkania jest klient. Natomiast jeżeli już pojawiają się jakiekolwiek mankamenty w lokalach osiemdziesięcio-dziewięćdziesięciometrowych, czegoś brakuje klientowi albo nie podoba mu się wykończenie, marudzi, no to niektóre mieszkania stoją w dalszym ciągu.
No właśnie, y, to jest y, czas gromadzenia y, mieszkań i tak jak ja bym powiedział, że mieliśmy szczyt, na którym wszyscy mówili, że wszyscy inwestują, że już zaraz będzie krach, to jakby takiego krachu wielkiego nie było, ale na pewno był krach emocjonalny, to znaczy ludzie zaczęli się wycofywać, trochę przestraszeni, trochę zniechęceni i teraz w ogóle widać małe zainteresowanie nieruchomościami, ale to jest właśnie ten czas, kiedy najlepiej magazynować nieruchomości, przyjmować do swojego portfela, bo być może, tak jak Patryk mówi, zresztą też jestem tego zdania, w następnym roku będą żniwa i będziemy mogli te nieruchomości sprzedawać z dużą, z dużym dyskontem. U mnie też jest tak, że w tej chwili mamy z dziewięćdziesiąt mieszkań w portfelu. Niektórzy inwestorzy się niecierpliwią. Nawet ostatnio z Białegostoku do mnie inwestor zadzwonił, bo mamy takie wspólne mieszkanie na Grunwaldzie w Poznaniu. I on mówi, ty Wojtek, bo u mnie w Białymstoku to się wszyscy już śmieją ze mną, bo to mieszkanie już, zobacz, no lada chwila będzie rok stało, nie?
E, tak, okej, tylko że planowany zysk na tym mieszkaniu niewykluczone, że wyjdzie sto pięćdziesiąt tysięcy, czyli tak jakbyś zrobił dwa flipy po sześć siedem miesięcy i zarobił po pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć tysięcy, więc jest zastój, ale my nie ściągamy majtek, trzymamy te ceny. Na pewno istotą jest to, żeby dobrze dzisiaj przekalkulować. Patryk, co wy macie dzisiaj fajnego do zaoferowania? Czy inwestor, który ma coś, mo-, może do was przyjść i co dzisiaj od ręki by dostał? Jakieś fajne nieruchomości?
Na co dzień żyjemy w Poznaniu, więc tutaj cały czas mamy jakieś nieruchomości, jeśli chodzi o nasze działanie. Cały czas oferty zbieramy z rynku, negocjujemy.
No to dawaj, jak masz coś po dziewięć koła, to ja biorę wszystko. Co macie po dziewięć tysięcy dzisiaj w Poznaniu? Albo w Łodzi za siedem dwieście. Co macie? Bo ja mniej więcej tak kupuję, no to z chęcią bym tak kupił, nie?
Na razie jeśli chodzi o Łódź, nie analizujemy Łodzi w tej chwili. Czekamy na, na lepsze warunki, jeśli chodzi o ten rynek.
Tylko wy w Poznaniu macie te trzydziestki piątki, to pewnie one są droższe niż dziewięć, co? Pewnie między dziesięć a dziesięć i pół.
Tak, tak, tak.
No bo tu widzę, że postawiłem za duże wyzwanie Patrykowi, co macie.
W okolicach dziesięciu tysięcy za metr.
Patryk powiedział, że ma, ale on opowiadał, co ma w ofercie, więc ma e, tańsze. No to faktycznie to e, te takie trzydziestki piątki e, to gdzieś w okolicach dziesięć dwieście, e, dziesięć pięćset ostatnio mieliśmy, a pięćdziesiątki piątki w okolicach tysiąca mniej.
Albo tak, no bierzemy pod uwagę, mamy, znaczy mamy takie malutkie mikromieszkania, ale cały czas czekamy na pozwolenie na budowę, jeśli chodzi o okolice Poznania.
A, okej.
E, tutaj będziemy mieli do dyspozycji piętnastometrowe lokale e, w, w okolicy siedem, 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 osiem tysięcy za metr, więc
To pod Poznaniem.
to pod Poznaniem, dokładnie. Czekamy cały czas na warunki.
To takie ceny możliwe, tak. I to netto, netto, tak?
Tak, tak, zgadza się. Ja zresztą też planuję większy zasób kapitałowy przenieść w najem, między innymi w ten produkt właśnie. Mam taką strategię działania i te lokale się wpisują w moją strategię działania, także czekamy sobie spokojnie na to pozwolenie. Jeśli chodzi natomiast o oferty z całej Polski, no to teraz skupiliśmy się, tak jak mówię, na Warszawie, więc w Warszawie dokonywaliśmy zakupów zarówno mieszkań gotowych, jak i właśnie zdyskontowanych, jak i mniejszych mieszkań będących dziurą w ziemi. I tutaj mamy mieszkania cały czas dostępne w okolicach dwunastu do trzynastu tysięcy za metr kwadratowych, lokale trzydziesto-czterdziestometrowe dostępne. Są lepsze lokalizacje, wyższe piętra z kolei, tutaj siódme, ósme, dziewiąte na Woli, ale to już jest, to już są ceny w okolicach dwudziestu tysięcy za metr.
No, no to nieźle. To jest rozmach, to jest czad. Moi drodzy, dzisiaj gościem moim jest Patryk Sołtysiak, który za rok będzie świętował dziesiątą rocznicę wystąpienia u mnie na kanale YouTube. To jest niesamowite. dziesięć lat temu Patryk pierwszy raz, zresztą jako jeden z pierwszych u mnie występował wtedy w terenie. dziesięć lat różnicy.
I różnica jest taka, że wtedy zasuwał po mieście, a teraz zasuwa po świecie. Ja przed chwilą z nim rozmawiałem, chciałem się z nim umówić na kawę w Poznaniu, a Patryk mówi, słuchaj, ale ja wylatuję, znowu wylatuję, teraz Ibiza, teraz znowu. Więc co chwila Patryk gdzieś jest na urlopach. No i tego wam życzymy, żebyście idąc ty, o tą ścieżką gdzieś tam nie zagubili się w tym wszystkim, ale też jakby wiedzieli, po co to wszystko robimy, po to, żeby gdzieś tam potem odpoczywać, po to, żeby gdzieś tam realizować swoje plany, marzenia i działania. Patryk, ostatnie pytanie do ciebie. Jesteście na konferencji Maraton wiwn, która będzie dziesiątego jedenastego listopada. Wielokrotnie występowaliście, byliście też jako um, uczestnicy po prostu i powiedz może tak internautom dwa słowa od siebie, coś na temat tej konferencji. Dlaczego polecasz, jeżeli polecasz, nie?
Oczywiście, że polecam. <laughs> Nie mógłbym inaczej ze względu na to, że jestem co roku na maratonie. Także dziękuję, bardzo fajne wydarzenie. A dlaczego polecam? No to widać na zdjęciach. Ilość osób, która tam się pojawia, ciekawych ludzi, z którymi można zamienić słowo, bo prelekcje prelekcjami, one też są fajne, są różne, różni prelegenci występują, ci bardziej doświadczeni, którzy już sporo zrobili, ci z kolei, którzy zmotywowali się do działania i robią swoje pierwsze kroki. Takich osób też warto posłuchać na scenie, ze względu na to, jeżeli jesteś osobą początkującą, jeszcze nie ruszyłeś, no to to ci da kopa do działania, to cię zmotywuje. Ja powiem szczerze, działam na rynku nieruchomości od dwa tysiące trzynastego roku i też potrzebuję takiej motywacji cały czas. To jest, to jest już szmal, szmal, że tak powiem, czasu pracy wykonanej na tym rynku i ta motywacja jest potrzebna. No i na takim maratonie właśnie można się fajnie podbudować do działania i też fajne pomysły wdrożyć osób, które, które swoje, które swoje przerobiły na tym rynku.
Słuchaj, ostatnie pytanie do ciebie w tym zakresie, tylko akurat ja tutaj jeszcze patrzę na ceny biletów. Taki bilet podstawowy to jest pięćset sześćdziesiąt pięć złotych i te ceny rosną. Zbliżamy się do pięciuset osób już niebawem. sześćset sześćdziesiąt jest z wyżywieniem. Ja bym chciał dla wszystkich dzisiaj dać sto złotych rabatu, jeżeli ktoś się zdecyduje. Także słuchajcie, na hasło Sołtysiak, bez polskich liter, z małej litery, będziecie mieli sto złotych upustu i przybywajcie, bo możecie spotkać całą masę ludzi, którzy, którzy mogą zrobić z wami biznes. Patryk, wy będziecie, co będziecie jako F N P prezentować, oferować, wystawiać? Opowiadaj.
Będzie stoisko, do którego można podejść, zapytać o obecną sytuację, co mamy w ofercie, ale też sytuację na rynku. Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, śmiało służymy pomocą. Zagwozdki, ktoś planował kupić mieszkanie na rynku pierwotnym, ale się zastanawiał, miał jakąś przeszkodę i nie wie, jak ją przejść, no to na mój zespół będzie na miejscu dostępny. Akurat na scenie będzie wypowiadał się Maciek o trzech etapach flipowania, ogólnie podejścia do biznesu. Jak to jest, jeśli chodzi o takiego przedsiębiorcę, który, który działa na rynku dłużej, z jakimi swoimi problemami też w głowie się mierzy i jak je pokonać, o tym właśnie będzie mówił Maciek.
Hasło Sołtysiak z małej litery, bez polskich liter, sto złotych upustu na naszą konferencję. Mega tanio, tysiąc osób celujemy w jednym miejscu, nie może was zabraknąć, przybywajcie. A ja dziękuję serdecznie. Gościem moim był dzisiaj Patryk Sołtysiak, reprezentujący mega dużą grupę inwestorów, których skupiają pod hasłem Flip na pierwotnym. Flipują, inwestują, załatwiają bardzo fajne inwestycje, a my widzimy się na maratonie. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i pozdrawiam wasz cały zespół.
Dziękuję również, Wojtku, również pozdrawiamy twój zespół. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję i do usłyszenia. Dziękuję. Hej.